Jesteśmy w Niemczech, w miejscowości Krugsdorf i będziemy grać w golfa. Tu jest pierwszy dołek. Patrzymy się, co tu się dzieje. To jest pierwszy dołek. Tu mamy Meleksika. Dzisiaj jest cieplutko. Tu jest żółte są tee dla mężczyzn. Dla kobiet są dalej czerwone. Ma, kobiety mają fory. Tu jest, widzimy ten nasz pałacyk. Przygotowujesz się do gry?
Tak, witam wszystkich serdecznie. I tu mamy pierwszy y, nasz dołek, a tu mamy pałac piękny w Krugsdorfie. I zobaczymy, jak tu u Niemców jest te pola golfowe, jak są przygotowane i jak to wszystko się będzie odbywać, czy są trudne. Dlatego ja startuję już pierwszy, mamy wszystko w ręku. Driverem ruszamy i w tym wejściu dziękuję.
I dziękujemy. Do następnego.